Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie kolejnego dowódcę epickiego i będzie to Imhotep. Dowódca, który wydaje mi się w pewnym momencie gry nie jest dobrym wyborem, a w późniejszym momencie gry może być naprawdę bardzo dobrym wyborem. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam bardzo do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić odcinków, które Was interesują, a także zachęcam do komentowania, do lajkowania, do wspierania tego kanału, żeby on trwał i rósł w siłę. Dobrze, przejdźmy w takim razie już do naszych dowódców i zobaczymy sobie tutaj wszystkich dowódców epickich i co ciekawe, już praktycznie wszystkich, którzy tutaj są, którzy są związani w jakikolwiek sposób z walką, możecie obejrzeć u mnie na kanale. Zachęcam do tego oczywiście, szczególnie jeżeli jesteście gdzieś tam na początku gry. No i tak się zastanawiam, że może rzeczywiście warto by było stworzyć taką tier list, tak, czyli jakoś tak zrobić taki ranking wśród tych dowódców albo nadać im jakieś oceny ze względu na różne umiejętności, które oni mają albo przydatność. Myślę, że mogłoby być to ciekawe. Dajcie znać w komentarzach, czy bylibyście czymś takim zainteresowani. Jeśli tak, no to myślę, że, że możemy się zastanowić. Na pewno taki odcinek byłby dla mnie dosyć wymagający. Nie wiem jeszcze, jak bym to zrobił, ale myślę, że jakoś tam można by pomyśleć, tak? Także dajcie znać, czy coś takiego w ogóle Was interesuje. Dobrze, przejdźmy już w takim razie do bohatera dzisiejszego odcinka, czyli Imhotep. Ok, na początku omówimy sobie jego umiejętności. Pierwsza umiejętność tutaj już mamy w wersji z ekspertyzą. Zobaczmy ją jeszcze bez ekspertyzy. Zobaczcie, Imhotep będzie atakował pięć marszy takim debuffem na trzy sekundy i będą one zbierały na początku dwadzieścia procent więcej obrażeń, a generalnie trzydzieści procent więcej obrażeń, kiedy będziemy mieli ekspertyzę. Na dodatek, kiedy będzie używany jako drugi dowódca, to będzie nasz cel tracił furię przez trzy sekundy i to jest wielkość pięćdziesiąt. I tak szczerze, gdyby sobie omówić, wiem, że to jest ekspertyza też, tak? Natomiast ta umiejętność to jest umiejętność legendarna tak naprawdę, tak? Nie epicka, a legendarna. To jest umiejętność, którą mógłby mieć legendarny dowódca. Niestety pozostałe umiejętności nie są już tak dobre. To jest bardzo podobne od tego, co się dzieje u Joan, tak? Że tutaj Imhotep polega głównie na tej jednej umiejętności i on właśnie te obniże-, zwiększenie obrażeń dla wroga to jest coś naprawdę bardzo fajnego, jeśli chodzi w ogóle taki support, ale o tym sobie powiemy za chwilę. Na pewno jest to bardzo dobra umiejętność. Jeszcze może Wam pokażę, jak ona rzeczywiście działa, czyli jaki, w jakim, że tak powiem, zakresie te marsze wroga będą atakowane. Tak? Spróbujemy sobie może znaleźć jakieś takie miejsce, w którym będziemy mieli przynajmniej dwóch barbarzyńców. O, tutaj mamy takie miejsce i za chwilę sobie wybierzemy. Niech będzie Double C, bo on szybciej, że tak powiem, dotrze do tego miejsca. I mamy Imhotepa. Ok, jakieś szybkie jednostki. Nie będę tutaj wybierał łuczników, chociaż oczywiście z Imhotepem powinienem to zrobić, tak? Ale tutaj mi zależy tylko, żeby jak najszybciej, że tak powiem, dotrzeć na miejsce. Nie brałem dużego marszu, żebyśmy może pooglądali trochę dłużej, jak to będzie wyglądało. I zaraz zobaczycie, że kiedy Imhotep będzie używał swojej aktywnej umiejętności, pojawi się taki zielony okrąg, tak? I wszystkie marsze wroga, które będą w tym zielonym okręgu, będą miały właśnie ten debuff, tak? Czyli będą otrzymywały większe obrażenia. Oczywiście, kiedy jesteśmy w wojnie, to nas bardziej interesuje, bo to każdy nasz wróg będzie miał te większe obrażenia. Będziemy w ten sposób po prostu pomagać drużynie. O, widzicie teraz, jak to wygląda. Czyli generalnie w takiej dużej wojnie, jeśli bym był, no to tych marszy złapałbym dużo. Nie wiem, czy to jest taki, wydaje mi się, że okrąg jest mniej więcej taki jak przy uderzeniu Y S G, tak? Także tutaj mniej więcej podobnie to wygląda i rzeczywiście tych marszy chwycilibyśmy dużo. Tutaj widzicie, że tego barbarzyńcę chwyciłem, natomiast akurat teraz z nim nie walczę, więc, więc tutaj to się nie, nie podłączy, ale mniej więcej tak to, tak to wygląda. Ok, wracamy do Imhotepa. Musimy tutaj znowu trochę poprzewijać tych dowódców. No i jesteśmy z nim z powrotem. Oprócz tego będzie miał piętnaście procent ataku i piętnaście procent obrony. To są naprawdę fajne statystyki. Tak, trzydzieści procent statystyk w jednej umiejętności. Jak najbardziej super. Uważam, że to jest bardzo fajne. Kolejna statystyka daje nam siedem procent życia w garnizonie i to też jest w porządku, aczkolwiek raczej nie będziemy bronili garnizonu z Imhotepem. Raczej nie polecałbym używania epickich dowódców w garnizonie w K V K.
No ale ewentualnie jest taka opcja, o której sobie też za chwilę powiemy. Oprócz tego ma dziesięcioprocentową szansę, żeby zmniejszyć obrażenia od umiejętności naszego wroga, tak, o piętnaście procent i to trwa przez trzy sekundy. No i tutaj jeszcze mamy taki, e, ograniczenie, że można to włączyć raz na pięć sekund maksymalnie. Natomiast ta dziesięcioprocentowa szansa jest dosyć niska i to obniżenie o piętnaście procent też jest dosyć niskie, więc to nie jest jakaś fantastyczna umiejętność. Ona jest taka naprawdę, powiedziałbym, niszowa, niewiele zmieni tak naprawdę, jeśli chodzi o walkę. Jeżeli w ogóle używamy Imhotepa, to używamy Imhotepa ze względu głównie na tą pierwszą umiejętność, ta druga też jest spoko, natomiast tak naprawdę ta trzecia i czwarta nie będzie taka ważna. Więc to jest też jakaś opcja, tak, bo chodzi o to, że możemy go używać do pewnego momentu na zasadzie pięć, pięć, jeden, jeden, no ale oczywiście będziemy chcieli tą ekspertyzę, no bo ta jego umiejętność główna jest najlepsza wtedy, kiedy jest w ekspertyzie, także nie, znowu nie polecałbym go jakoś tak bardzo na tym poziomie pięć, pięć, jeden, jeden, ale na samym początku gry jest to jeszcze jakaś opcja. I teraz tak, żeby powiedzieć, czy Imhotep jest dobrym czy złym dowódcą, to musimy się zastanowić, jakimi jesteśmy graczami i na jakim etapie. Generalnie, jeżeli sobie powiemy, że epickich dowódców będziemy używać w wojnie głównie w K V K jeden, dwa i trzy, to ważne będzie to, że, że tak powiem, ile będziemy używali marszy w tych K V K jeden, dwa i trzy. Ponieważ jeżeli będziemy używać jednego marszu czy dwóch marszy i taki jest nasz plan, to ja bym Imhotepa nie polecał, żeby w tych dwóch marszach go używać, ponieważ on sam nie zadaje jakichś dużych obrażeń, tak? On nie ma tego właśnie Active Skill Damage, czyli nie będzie tutaj, wiecie, on nie ma żadnego A O E, to nie zadaje żadnych obrażeń, tak? To jest tylko, yy, że tak powiem, taki debuff, który on tutaj zadaje, natomiast on nie zadaje żadnych dodatkowych obrażeń. Ma te niby statystyki trochę lepsze, ale to jest wszystko tak naprawdę, jeśli chodzi o obrażenia. Także generalnie nie będzie on nam produkował liczb. W sensie ten marsz, w którym będziemy go używać, nie będzie miał jakichś wielkich tych właśnie kill pointsów i tak dalej. On nam tego nie zrobi. On jest bardziej taki, że sprawi, że inne nasze marsze będą sobie lepiej radzić. No i właśnie, jeżeli będziemy używać czterech lub pięciu marszy w wojnie, to wtedy jak najbardziej, bo Imhotep będzie właśnie sprawiał, że te pozostałe nasze marsze będą tego wroga razić bardziej. Dodatkowo często nasi sojusznicy i w ogóle nasza drużyna na tym bardzo skorzysta, że tego Imhotepa będziemy skorzystać, no bo tak naprawdę osłabiamy pięć marszy wroga, więc wszystkie marsze, które atakują tego wroga, będą zadawały im większe obrażenia. I tutaj pod względem takim drużynowym jest to naprawdę świetne. Natomiast no niestety muszę Wam powiedzieć, że, że z tymi drużynami to różnie to bywa, tak? To co mówiłem już wcześniej na poprzednich filmikach, oczywiście mógłbym wyjść z takim marszem na przykład Joan i Imhotep i sobie powiedzieć, ok, ja teraz będę grał dla drużyny, będę tutaj wam dawał plusy od Joan, będę dawał wrogowi minusy od Imhotepa, ale na koniec K V K ktoś nas zapyta, no to pokaż, ile masz tych kill pointsów teraz i od tego będzie zależało, jak sobie gdzieś tam poradzimy. No i możemy się nie dostać do głównego sojuszu, nie dostać jakichś nagród, bo nikogo to nie będzie interesowało, jakich marszy używaliśmy w polu, tylko każdy będzie sprawdzał, jakie mamy ostatecznie te liczby. No i dlatego właśnie nie bardzo polecam tych dowódców do supportu, jeżeli nie mamy innych marszy, które będą nam produkowały te liczby związane właśnie z zabiciami i tak dalej, no bo jest to zdecydowanie dowódca do pola. Natomiast na pewno będę polecał tego Imhotepa takim graczom, którzy od początku wydają sporo pieniędzy, tak? Graczom, którzy będą mieli bardzo dobrą technologię, nawet już w K V K jeden, w K V K dwa i w K V K trzy i będą mieli przewagę dzięki swoim jednostkom, czyli na przykład ktoś będzie miał już w K V K jeden albo w K V K dwa odblokowane Tier pięć i choćby przez samo to będzie dużo silniejszy od zdecydowanej większości graczy. Wtedy Imhotepa polecam bardzo, bo on sam będzie, że tak powiem, siłą jednostek zadawał większe obrażenia, a dodatkowo sprawi, że te nasze pozostałe jednostki, pozostałe marsze będą jeszcze większe zadawały obrażenia wszystkim innym. Także wtedy jak najbardziej go polecam. Minus jest taki, że Imhotep jest łucznikiem i szkoda by było tracić tutaj tych trzydziestu procent statystyk i zestawiać go z jakimś dowódcą, który jest na przykład związany z piechotą i używać piechoty. Chodzi mi o to, że z jakimś dowódcą, który nie, nie używałby, nie używalibyśmy jednostek łuczników i, i musielibyśmy się z tym pożegnać. Natomiast na pewno warto używać go jako drugiego dowódcy, tak, bo widzicie, że tutaj te, ta zmiana furii, ona też jest bardzo fajna na trzy sekundy, jak najbardziej to polecam, tak. No i teraz kogo moglibyśmy tutaj wrzucić jako pierwszego? Moglibyśmy wrzucić Y S G, I tutaj jest to całkiem fajny pomysł, natomiast on mi troszeczkę przeszkadza, bo zobaczcie, tutaj byłoby idealnie, gdyby pierwszy był Imhotep, a drugi Y S G, czyli wiecie, Imhotep najpierw zwiększałby obrażenie tych jednostek, które są wokół nas, a na to Y S G wrzuciłby te swoje uderzenie, które by było po prostu o te trzydzieści procent tam powiedzmy mocniejsze. Oczywiście to tak nie działa, ale tak, y, mówię, że tak powiem skrótowo. Także wtedy nie mielibyśmy tego Rage Reduction, tak, y, które, które Imhotep ma, no ale wydaje mi się, że to może być całkiem fajne połączenie. To jest nowy dowódca, dlatego wiecie, ja nie grałem z nim w K V K jeden, dwa i trzy, nie jestem w stanie wam powiedzieć, jak on rzeczywiście działa w wojnie. Także jeżeli wygracie i na przykład używacie Imhotepa, to bardzo chętnie, myślę, wszyscy poczytamy waszych spostrzeżeń i komentarzy na temat tego, jak on działa. Okej, no dobrze, czyli mamy jedno takie połączenie, które mogłoby być fajne z Y S G i czy pierwszy, czy drugi, no to wyszłoby, myślę, bardzo w testach. Natomiast kto ewentualnie następny? Kusunoki, okej, Herman też mogliby być, tak, ale oni nie są jacyś tacy, że tak powiem, wiel-, bardzo tankowni, ale myślę, że, że był to by, y, jakaś, jakaś byłaby to opcja. No i z tych legendarnych nie zostaje nam już zbyt wiele do wyboru. Oczywiście zostaje nam, czekajcie, gdzie jest, o, El Cid. I tu myślę, że to jest całkiem niezły, niezły pomysł, ponieważ El Cid jest całkiem tankowny, a w ogóle mówię o El Cidzie, bo tak jak powiedziałem, raczej na początku będę polecał tego Imhotepa dla tych mocniejszych graczy, a mocniejszy gracz może akurat mieć El Cida, tak, bo stać go na to, żeby sobie takiego dowódcę zrobić, albo stać go na to, żeby sobie robić Ragnara, tak, który generalnie jest, że tak powiem, mało przydatny, ale akurat tutaj mógłby się całkiem przydać. No i jeszcze jest Tutmos, tak, myślę, że takie połączenie właśnie, e, tej egipskiej pary, tak, Tutmosa, e, i Imhotepa, to też może być całkiem fajna sprawa, tak, także, e, także chyba to by była taka główna para, którą bym polecał. Jakkolwiek Tutmos wydaje mi się nie, nie ma takiej siły, żeby, żeby w-, e, go tutaj maksować wielce i tak dalej, także różnie to bywa. Natomiast generalnie, tak jak mówię, Imhotep dla większości graczy, tak, wydaje mi się, nie będzie ważny na, szczególnie na samym początku. Na pewno nie polecałbym go, nawet jeśli gramy łucznikami, nie polecałbym go robić jako pierwszego łucznika, y, tutaj epickiego. Można go tam gdzieś sobie, że tak powiem, robić przy okazji, ale nie, nie polecałbym go robić na samym początku. On się na pewno nam bardzo przyda przy robieniu ekspedycji, I tego typu wydarzeń, w sensie wydarzeń, w których będziemy grali, że tak powiem, z grą, a nie, nie z przeciwnikiem, tak? Tutaj może nam rzeczywiście pomóc, że te inne marsze nasze będą, będą mocniejsze. Natomiast żebyśmy go mogli używać efektywnie, no to będziemy musieli mieć po prostu inne marsze, które będą produkować te obrażenia. I tu jest bardzo podobnie jak z Joan. Natomiast Imhotep ma też jeszcze tą opcję garnizonu i to wydaje mi się, że jeśli chodzi o taką flagę, która miałaby być okrążona, to wtedy ten Imhotep jest, jest opcją. Może nie jest to, znaczy na pewno nie jest to garnizon, którego użyłbym jako pierwszego, ale jeżeli nie mamy nic lepszego, to wydaje mi się, że może tutaj być nawet nieźle. Przede wszystkim Imhotep jako pierwszy dowódca ma bardzo fajne talenty, bo ma właśnie talenty łucznicze z garnizonu i z supportu i moglibyśmy to wykorzystać i, i te talenty, że tak powiem, tymi talentami dużo nadrobić. Moglibyśmy dać go do flagi jako lidera garnizonu, a za nim ustawić tego Y S G z ekspertyzą i gdybyśmy wiedzieli, że ktoś ma zamiar okrążyć tą naszą flagę i w ten sposób ją atakować, no to wtedy rzeczywiście byłoby świetnie, tak? Bo zadawalibyśmy najpierw właśnie ten debuff, a później Y S G zadawałby ogromne obrażenia, tak? No bo flaga zawsze zadaje ogromne obrażenia. Ale czy to by był taki marsz, który byłby w stanie się przed-, przeciwstawić jakiemuś dobremu rally kawalerii? Nie jestem pewny, ciężko mi powiedzieć. Może znowu mi tutaj trochę pomożecie, osoby, które niedawno grały albo grają K V K jeden, czy w ogóle zdarza się coś takiego jak Imhotep w garnizonie z Y S G, czy, czy to w ogóle są jakieś mrzonki i nic takiego po prostu się nigdy nie dzieje. No ale wydaje mi się, że jest to jakaś opcja. Opcja jest to też fajna, wydaje mi się, na, na różnego rodzaju wydarzenia, czyli typu właśnie Shadow Legion, czy nawet gdzieś tam w Arce Ozyrysa, kiedy zaczynamy, a nie mamy tych garnizonów i musimy coś wymyślić, żeby po prostu coś było, to wtedy rzeczywiście wydaje mi się, że to jest w porządku pomysł, czy szczególnie, że w Arce Ozyrysa tego okrążania flag jest, jest całkiem sporo i wydaje mi się, że tutaj mógłby sobie ten Imhotep całkiem nieźle poradzić. Okej, to już tyle na jego temat. Trochę się rozgadałem, ale jest to, wydaje mi się, bardzo barwny dowódca, o którym też wiele osób ma bardzo pozytywne wrażenie, tak? Ja go nie używam w swoich marszach, bo dla mnie już jest po prostu na Imhotepa za późno, natomiast uważam, że dla wielu graczy on może być naprawdę przydatny i warto go sobie sprawdzić, jak on w tym boju, że tak powiem, nam się sprawdza. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.